Spinka to pozycja z roku dwa tysiące osiemnastego, ale przecież pani nie próżnowała. Proszę powiedzieć, co się działo?
W międzyczasie jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku e, napisałam opowiadanie Schody do zabójczego pocisku polskiej krwi. Poza tym zaczęłam już pisać e, bańkę, która ukaże się lada dzień. Natomiast w międzyczasie jeszcze udało mi się wydać dwie książki dla dzieci.
Książki dla dzieci, proszę powiedzieć coś więcej.
Może nie są to ściśle kryminały, chociaż e, rzeczywiście w jednym, e, w jednej książce pojawia się trup, jak na rasowy kryminał przystało, i jest to jednak e, chomik. Jest to książka dla dzieci młodszych, które dopiero uczą się czytać. Natomiast druga książka jest pierwszą częścią serii przygodowej Dzieciaki na tropie. I jest to książka o y, przygodach dzieci, które muszą znaleźć porwanych rodziców.
A Bańka, pokażemy naszym czytelnikom i widzom, jak książka wygląda. Jest kontynuacją Spinki.
Tak, to kontynuacja przygód bohaterów korpokryminału. Nadal akcja rozgrywa się w instytucji finansowej, w Top Finance, i perypetie części bohaterów rozgrywają się w budynku biurowym, w szarym, szklanym, niesamowitym, nowoczesnym budynku.
Bańka to dalsza historia Anny, bohaterki Spinki. Co się teraz będzie z nią działo?
Akcja zaczyna się w momencie, kiedy Anna wraca do pracy po urlopie wychowawczym, kiedy zastaje pewną nową rzeczywistość korporacyjną, nową, nowych e, pracowników, którzy, których musi na nowo poznać i niektórzy budzą jej e, sympatię, inni antypatię i powoli wgraża się z powrotem w korporacyjny świat. E, natomiast bardzo szybko e, po, e, po powrocie do pracy, kiedy wspomina się wydarzenia sprzed jakiegoś czasu opisane w spince, pojawia się kolejny nieboszczyk.
Premiera tej książki piętnastego lipca. Proszę powiedzieć w takim razie, nad czym pani teraz pracuje?
Teraz pracuję też nad opowiadaniem do kolejnej edycji pociskowych opowiadań, a dodatkowo piszę nowy kryminał, który też będzie oscylował wokół pieniędzy, natomiast tym razem akcja już nie będzie, to, nie będzie już to kryminał biurowy, natomiast nadal duże pieniądze, duży przekręt finansowy.